Droga donikąd.
Ech, może byśmy już skończyli tę wycieczkę, szefie?
Zaraz, zaraz.
O, jeszcze zabłądzimy.
Nie marudź. O, i tam ktoś jest. Pogadamy z nim.
O, i znów się zaczyna, będą kłopoty.
Kim jesteś, człowieku?
Nazywam się Małolotny, naprawiam drogi.
Może jemu się nie śpieszy, ale mnie bardzo. A co ty tutaj robisz, dobry człowieku?
Jestem po to, żeby dbać o naszą jedyną drogę donikąd.
O, wracajmy, szefie.
Droga donikąd?
Tak, ta droga prowadzi donikąd. To jest zła droga, wiesz?
Zła droga?
O tak, no bo jeśli pojedziesz tą drogą, już nigdy nie wrócisz.
Nie wrócę?
Zaciekawiło cię to.
Mnie zaciekawiło? Sułtan zamiast sułtana. Nareszcie. Muszę zapamiętać tę drogę.
Zawsze chętnie ci ją wskażę.
Wkrótce tu wrócę, a ty pamiętaj, nie ruszaj się stąd.
Na pewno będę i tak cała wieczność przede mną.
Co cię naszło, szefie, żeby zrobić wypad do tego dziwnego kraju? Nie rozumiem.
To był naprawdę świetny pomysł. Po prostu łut szczęścia. Sułtan pojedzie drogą donikąd i nigdy stamtąd nie wróci, a ja zostanę sułtanem zamiast sułtana.
Szefie, przecież ty też możesz wyciągnąć nogi na tej dziwnej drodze.
Ja na pewno nie zabłądzę. Patrz, zaznaczyłem naszą drogę z sułtanatu tymi kamykami. Dziwne. Dlaczego wskazujesz drogę w obie strony?
Bo wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, a ja tam właśnie idę.
Daruj, nie biorę wielbłądostopowiczów.
Nie szkodzi. I tak cała wieczność przede mną.
Ci Rzymianie są stuknięci. Zaczyna mnie ssać w dołku, szefie.
To masz szczęście, jest zajazd.
Szefie, tu nikogo nie ma. Chodź stąd.
Halo, karczmarzu!
Już idę, już idę.
Widzisz, a jednak ktoś tu jest.
Czy mógłbym panom służyć?
Stolik dla dwóch, o ile jest wolny.
Mogę nakryć i dwa stoliki, jeśli chcecie.
Nie ma takiej potrzeby, jeden wystarczy.
Proszę, oto menu. Dobrze, że się tutaj zatrzymaliście. Przed wielbłądostradą to ostatni zajazd.
Nie wiedziałem, że tu jest wielbłądostrada.
To znaczy, będzie tu, kiedy ją wybudują. Więc co chcecie zjeść?
Duża porcja solonego słonia dla mnie.
O, słoń już się skończył, ale spodziewam się dostawy.
A solony wół?
O, już nie ma, ale zaraz coś będzie.
To może solona cielęcina.
Nie ma.
Więc co proponujesz?
Prawdę mówiąc, to nic, ale spodziewam się dostawy. I tak cała wieczność przede mną.
Ale nie przed nami, nam się śpieszy. Zaczekamy tu innym razem.
To na razie!
Ech, ten zajazd to kpina.
Nie martw się, Abdullahu. Wkrótce będziemy w pałacu. Prrr, coś mu się stało.
Ech, pójdę zobaczyć, szefie. Zranił nogę. Nadepnął na ten twój kamyczek.
Tak? No to trzeba będzie mu jakoś pomóc.
Spokojnie, już dobrze.
Czy tutaj ktoś jest?
Lubi, jak go głaszczę, widzisz, szefie?
Nie teraz. Jest tam ktoś?
Tak.
Nasz wielbłąd się skaleczył. Wrzeszczy niemiłosiernie. To okropne.
Zamknięte. Mamy teraz obiad.
Co?
A, już lepiej, co?
Dobrze, dobrze. Do pracy. Ale powiedz mi, znasz się na tym, co robisz?
Pewnie. Liznąłem mechaniki, ale teraz jem obiad.
Już nas więcej nie zobaczysz!
I tak mam wieczność przed sobą.
Ach, on powinien gnić w więzieniu.
Szefie, już nic mu nie jest. Zimna woda mu pomogła, możemy jechać.
Dobrze, to w drogę. Dziękuję. Pośpiesz się, mój wierny Abdullahu. Chcę być sułtanem zamiast sułtana dziś wieczorem.
Zjedź na bok, szefie, chyba ktoś nas chce staranować.
Mam zjechać na bok? Chyba żartujesz. Przeciwnie, właśnie, że przyspieszę. To jakiś wariat. Do diabła, zaraz mu powiem, co o nim myślę.
To nie będzie konieczne, szefie.
Ty piracie, ja się na tobie kiedyś zemszczę i tak mam wieczność przed sobą.
Ale ten wielbłąd ma przyspieszenie.
Widzisz, co tam się dzieje? Co ty tu robisz?
Blokuję drogę! Jestem głodnym farmerem!
Barykada z jednym pomidorem!
O tak! W tym roku były słabe plony! Dlatego jestem głodny!
Przykro mi, ale musimy jechać.
Nic z tego!
Dlaczego?
Bo musicie podpisać petycję!
Petycję? I co jeszcze? Mam tego dość! Z drogi! Mam w nosie twojego pomidora!
Ech, nieważne. Przyjdę tu jeszcze raz po żniwach. I tak mam wieczność przed sobą.
Co? Musimy zwolnić? Witaj, dlaczego trzeba tu zwolnić?
Pobieram rogatkowe, no więc płać.
Rogatki? A gdzie są?
Widzisz, muszę zbudować nową budkę. Takie budki nie spadają z nieba.
To żałuj!
O, pewnie, że żałuję, ale i tak mam przed sobą całą wieczność.
Wiesz co? Mam świetny pomysł. Za parę godzin, gdy będę sułtanem zamiast sułtana, postawię takie budki na wszystkich drogach, dróżkach, promenadach, alejach i ścieżkach sułtanatu.
Hej, szefie, niczego nie zauważyłeś?
<laughs> Czego niby?
Wiesz, wprawdzie przez cały czas nie zdarzyło nam się nic nadzwyczajnego, ale ci ludzie byli jacyś dziwni, jacyś zawieszeni w czasie, tak jakby zmierzali donikąd.
Nie gadaj bzdur! Wracamy do sułtanatu, a ja zostanę sułtanem zamiast sułtana. Dzięki losowi, że tu przyjechałem. Zresztą i tak moje kamyki wskazują, że dobrze jedziemy. Przyznaję jednak, że droga powrotna wydaje mi się dłuższa, żeby tak kogoś spotkać. Tak, chciałbym kogoś spotkać. O, tam ktoś siedzi. Pogadamy z nim.
Ech, zaczyna się. Będą kłopoty.
Kim jesteś, człowieku?
Nazywam się Małolotny, naprawiam drogi.
A właściwie co tu robi drogowiec?
Nie mogę stąd odejść, to nasza jedyna droga donikąd.
Szefie, coś mi mówi, że ja go już wcześniej widziałem.